Cześć, troszeczkę się stęskniliście za Lego Friends. Tu mamy pieska, który lubi śpiewać. Ojej, sorry. Co tu mamy? Kochane zwierzaki. Tu są jakieś do 1 z 16 figurek. Ale najlepsze to jest chyba okazja. Są nawet łamigłówki, komiksy. Nie widać żadnego błędu, ale tu jest fajna kolorowanka. Ale ładny zestaw. Ciekawe, gdzie można taki kupić. Lubię takie prezentacje zestawów Lego. To Lego Friends. Tu jest elf jakiś. O, patrzcie, to niesamowicie! Tu jest mój rysunek. Narysowałam domek na drzewie. Dawno nie pokazaliście moich rysunków, jak zamieszczałam. I jakie mamy? Ania z Konarzewa, Ola z Rzeszowa, Aliza Jarocina, Hania z Lubina i Katarzyna z Będzina, czyli ja, to mój rysunek. I co tu mamy? Tematem konkursu z numeru drugiego 2025 była impreza z okazji otwarcia domku na drzewie. Przysłaliście wiele pomysłowych prac. Oto kilka z nich. Wolałabym, żebyście dali więcej rysunków. Tutaj mamy błyszcz jak gwiazda. A tu mamy lato, słońce, imprezka. Tu jest mikrofon. Lepiej sobie na ksero wydrukować. Jeszcze jest z drugiej strony. A gdzie jest, żeby złożyć zabawkę? Szukam. O, jest! Myślałam, że jej nie ma. Dobra, musimy najpierw przejść do tego. Zaraz wrócimy. No i mamy pieska, jedzenie, picie, światło kolorowe, jakieś palmy, drzewka. A tu patrzcie, się kręci fajnie. Lubię takie ruchome elementy. No i piesek sobie śpiewa. No i tutaj jeszcze nie wszystko, jeszcze były łamigłówki, rozwiązania. Tu już pokazałam Biedronkę i Czarnego Kota, że nam trafiła się taka Biedronka czerwona imieniu Tiki. Tu była jeszcze Trix i Polen. Nie, nie, to jest Plak, przepraszam, to jest Tiki, Trix i Plak. Tutaj będzie zapowiedź dopiero 4 listopada. Będzie taki zestaw ogrodowy, jakiś motylek, pszczoły. No i wiem, że nie ma okładki, bo się nie zmieściła, ale to jest tajne, niespodzianka. Jestem ciekawa, jaki będzie zabawny komiks. Ciekawa, jaka jestem pewna, jakie będą odlotowe plakaty, jakie będą fajne zagadki. To wam nie powiem, bo to będzie niespodzianka. No i tutaj jest koci domek Gabi też. Do zobaczenia dopiero za parę miesięcy.